Z Małgorzatą Tudaj, nowym starostą powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego, rozmawiamy o polityce, Platformie Obywatelskiej oraz oczywiście o naszym powiecie. Witam Pani starosto.
Witam serdecznie.
Od środy już Pani normalnie pracuje. Czy już miał miejsce pierwszy zarząd?
E, tak, pierwszy zarząd odbył się w piątek.
I czym Państwo się zajęliście na pierwszym posiedzeniu? Co było tą najpilniejszą sprawą, którą się Państwo zajęliście?
E, no myślę, że najpilniejszymi sprawami były sprawy e, organizacyjne. Jakie sprawy mają e, miejsce w tej chwili, są rozpracowane, tak bym to rzekła. Na pewno rozmawialiśmy na temat podjętej przez stary zarząd uchwały w sprawie S P Z O Z U. Uchwała jest już na B I P-ie. Rozmawialiśmy na temat inwestycji remontów drogowych. Właśnie dzisiaj odbył się przetarg na remont ulicy Wojska Polskiego. Na następny zarząd, czyli środowy tego tygodnia, będziemy rozmawiać z dyrektorem o przygotowaniach do następnych remontów drogowych.
Panie starosto, dlaczego przetargi na remonty dróg odbywają się w naszym powiecie tak późno? Sama Pani mówi, że dzisiaj został rozstrzygnięty przetarg na ulicę Wojska Polskiego. O tym, że ona wymaga remontu, wiadomo było od dawna, pieniądze były w budżecie też już zapisane. Dlaczego dopiero teraz, pod koniec, w drugiej połowie sierpnia?
Jako przewodnicząca Komisji Infrastruktury zadawałam to pytanie niejednokrotnie i myślę, że od przyszłego roku e, sposób postępowania z przetargami w infrastrukturze drogowej po prostu się zmieni.
Ale dlaczego ma się zmienić? Zmieni się Powiatowy Zarząd Dróg, wymienicie kadrę. Co takiego stało na przeszkodzie, żeby tak było wcześniej?
Nie wiem, co było jaki powód był wcześniej takich, a nie innych zachowań, ale myślę, że trzeba będzie zdyscyplinować pracowników, aby te przetargi się odbywały luty, marzec, kwiecień najpóźniej.
Proszę wybaczyć, ale dokładnie to samo mówili pani poprzednicy Artur Widłak czy też Józef Gisman, bo za każdym razem mówili o dyscyplinowaniu kadry, pana dyrektora, pracowników, no i kończyło się tym, że przetargi były robione w drugim półroczu.
Ja już mówiłam do Państwa po sesji, że Państwo macie również jakąś możliwość wpływania na to poprzez pytanie, kontrolowanie jako media, jak się sprawy mają. Ja za poprzedników nie odpowiadam, ja chciałabym odpowiedzieć za siebie za jakiś czas.
Czy w takim razie będzie dalej pani pracowała z tą samą kadrą, z tym samym dyrektorem, z tymi samymi pracownikami, czy też Powiatowy Zarząd Dróg czeka trzęsienie ziemi?
No, na dzisiejszy dzień nie jestem w stanie mówić o trzęsieniu ziemi. Wszystko jest tak, jak zastałam i myślę, że będziemy pracować ewolucyjnie, nie rewolucyjnie.
Mhm. No ale ma Pani świadomość tego, że do wyborów, a więc do końca kadencji i Pani misji zostało nieco ponad rok czasu tak naprawdę, czyli tego czasu jest bardzo mało. Sądzi Pani, że ta ewolucyjna metoda wystarczy w tak krótkim okresie?
Ja zastrzegam, że nie w wszystkich dziedzinach, nie we wszystkich działkach, ale rozmawialiśmy akurat o tej działce, więc mówiłam o y, ewolucji.
A w jakiej dziedzinie spodziewać się należy bardziej energicznych działań?
No proszę Państwa, my jesteśmy de facto, bo Pan mówił, że od środy w pracy. My jesteśmy od czwartku w pracy, czyli to są dwa dni. Piątek wypad na zarząd, dzisiaj jest trzeci dzień pracy. Tak jak mówię, piątkowy wypad ze względu na prawie całodniowy zarząd. No nie jesteśmy w stanie odpowiadać na pytania, przepraszam, gdzie głowy spadną. No to nie jest odpowiedź na ten moment.
Co prawda nie pytałem, czy, gdzie spadną głowy, ale cieszę się, że, że Pani sama do tego nawiązała. Zapytam o szpital. Szpital, który od wielu miesięcy wzbudza olbrzymie zainteresowanie. Po pierwsze, to największy zakład pracy poza zakładami azotowymi. Po drugie, to szczególne miejsce, od którego losów zależy los wielu pacjentów, tysięcy pacjentów, więc skupia on uwagę. Czy należy się spodziewać jakichś zmian, jeżeli chodzi o Z O S?
Powiem tak, dzisiaj wydałam dyspozycję o przygotowanie pewnych dokumentów, bo bez informacji, jak się mają pewne e, tematy rozpoczęte w S P Z O S ie, trudno rozmawiać, prawda? E, tymi dokumentami jest, no dzisiaj, jak Państwo wiecie, została podpisana umowa na wykonanie lądowiska. E, drugim dokumentem jest informacja na temat parkingu, bo dopytujemy na komisjach, będzie ten dokument prawdopodobnie w środę. Następnym dokumentem jest, chciałam przeliczenie, jak się ma ewentualna budowa lądowiska w sytuacji, kiedy nie będzie kontraktu na S O R i będzie funkcjonowała izba przyjęć, jak będzie to kosztowo wyglądało. Czy,
Czy to znaczy, że mamy, możemy nie mieć kontraktu na szpitalny oddział ratunkowy?
możemy nie mieć.
Dlaczego?
Dlatego, że przynajmniej takie prasowe doniesienia pokazały się, wywiad z wiceministrem Neumannem, który mówi właśnie w ten sposób, że jeżeli chyba jest dwieście ileś, dwieście siedemnaście jednostek samorządowych, które nie mają, które się starają o lądowisko, pięćdziesiąt trzy jednostki będą do końca roku miały te lądowiska ukończone, no a część będzie w trakcie. Nasza umowa prawdopodobnie z firmą, która będzie wykonywała to lotnisko na zasadzie zaprojektuj, wykonaj, skończy swoje prace do końca czerwca przyszłego roku.
Przyszłego roku.
I pan wiceminister mówi, że w momencie, kiedy prace będą trwały, Kontraktu na S O R może nie być.
Czy istnieje możliwość, aby ten kontrakt był od czerwca, czy tam od lipca przyszłego roku, czyli ten okres bez kontraktu byłby relatywnie krótki, pół roku. Czy istnieje taka możliwość?
Istnieje taka możliwość, ale mówię, nie ma rozporządzeń wykonawczych, to są tylko wywiady.
Rozumiem. O tym, że potrzebna jest budowa lądowiska dla helikopterów, aby szpitalny oddział ratunkowy istniał, wiadomo było od dawna. O tym mówiło się co jakiś czas na komisjach branżowych, na posiedzeniach rady, pisały o tym, mówiły też media. Dlaczego dopiero teraz podpisujemy umowę na budowę tego lądowiska? Dlaczego dopiero w drugiej połowie sierpnia jest podpisywana ta umowa? Kiedy wiadomo było, że na proces inwestycyjny potrzebny jest czas?
Wahaliśmy się, to znaczy myślę, że nie my, wahała się dyrekcja S P Z O Z u, może i pracownicy starostwa, może i starosta, nie potrafię powiedzieć na temat podjęcia decyzji o lądowisku, dlatego że liczono, iż będzie można skorzystać ze środków zewnętrznych na budowę lądowiska, a wówczas środki, które Rada przeznaczyła w budżecie na ten właśnie cel, będzie można przeznaczyć na jakikolwiek inny cel. Wiadomo, że sytuacja w szpitalu finansowo ciekawa nie jest.
Rozumiem, że chciano zaoszczędzić przynajmniej część z miliona złotych, które trzeba wydać na lądowisko. Tyle tylko, że jeżeli przez pół roku nawet by nie było tego kontraktu na S O R, to szpital może stracić znacznie więcej pieniędzy.
Właśnie poprosiłam o przeliczenie tego, o funkcjonowanie samej Izby Przyjęć i funkcjonowanie S O R-u z ewentualnym kontraktem, jak to będzie wyglądało.
Mhm.
Proszę Państwa, jest również
Panie starosto, to pytanie jest proste. Czy od pierwszego stycznia będziemy mieli szpitalny oddział ratunkowy, jeżeli nie będzie kontraktu? A jeżeli nie, to co z pacjentami, którzy do tej pory trafiali na, na ten oddział?
pacjentom nic się złego nie będzie działo. Pacjenci po prostu trafią do Izby Przyjęć.
Tyle tylko, że na izbę przyjęć szpital nie dostanie dodatkowych pieniędzy z N F Z-u, tak?
Tak. I jeżeli taka się okaże prawda, bo my na dzisiaj jeszcze nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Chciałam również zaznaczyć, że yy, te procedury dosyć długo trwały. Gmina przekazała starostwu działkę pod lądowisko. Chyba pierwszego czy sierpnia starostwo przekazało w zarząd S P Z O Z-owi, także tutaj dopiero teraz widzę terminy, jak wyglądały.
Czyli urzędnicy po, po kolei przeciągali sprawę poszczególnymi terminami, tak?
No tak to wyglądało.
Czy doczekamy się y, odpowiedzi, kto za to odpowiada i konsekwencji dla tej osoby? Bądź osób?
Postaram się przepatrzyć terminarz tych pism i zobaczymy.
Mhm. Doszły nas słuchy, że w szpitalu spodziewane są redukcje zatrudnienia po raz kolejny. Czy to prawda?
Nie mam takiej informacji.
Mhm.
Nie mam takiej informacji y, zwolnienia, jeżeli chodzi o sprawy pracowników medycznych, tak? O, tych pan, o tym pan mówi?
Tak.
Nie mam takiej informacji.
Mhm. No dobrze, ale nie samym szpitalem powiat żyje. Lada dzień.
Powiem tak, że rozmawiałam dzisiaj z dyrektorem i uspokajał mnie, że wszystkie oddziały szpitalne są zabezpieczone o odpowiednią ilość lekarzy. Taka, taką mam na dzisiaj informację.
Kiedy poprzednio odwoływano dyrektora szpitalu, zarzucano mu, że większość oddziałów nie ma powołanych w konkursach ordynatorów. Czy ta sytuacja trwa nadal, czy się zmieniła przez ostatnie osiem miesięcy?
Myślę, że się nie zmieniła, ale nie mam wiedzy.
Mhm. No dobrze, przejdźmy do innych sfer powiatu. Ponad połowa budżetu to oświata. Oświata, która przez wiele lat przynosiła straty. Pani poprzednik chwalił się, że udało mu się zbilansować budżet i wreszcie w oświacie jest tyle samo wydawane pieniędzy, co wynosi subwencja oświatowa. Czy tak jest w istocie? Jeżeli tak, czy to znaczy, że w oświacie mamy super sytuację, czy są jakieś inne kłopoty?
Tak jest w istocie. Oświata na pewno ma problemy z inwestycjami. Oświata jest bardzo niedoinwestowana i myślę, że to jest główny problem. W tym roku, jeżeli chodzi o nabór, ten tydzień mam jeszcze otwarty i korzystając z okazji, że mogę wystąpić przed Państwem, serdecznie zapraszam dzieci, rodziców do Koźla, do szkoły żeglugi śródlądowej. Jeszcze są wolne miejsca, możemy uruchomić, poszerzyć klasę żeglugową. Jest to drugi w Polsce kierunek, Kędzierzyn-Koźle i nie pamiętam w jakiej miejscowości, ale drugi kierunek w Polsce i serdecznie, serdecznie namawiam na skorzystanie, jeżeli ktoś się nie zdecydował, wybrał nie tak, nie dostał się, jest z innego powiatu, serdecznie zapraszam.
Mhm. Jak duża część młodzieży będzie studi- uczyć się u nas spoza naszego powiatu? Pytam, bo to są dodatkowe pieniądze do subwencji oświatowej, a także świadczy to o jakości naszych szkół.
Tak, to jest liczba chyba ponad sto osób z ponad, spoza naszego powiatu młodzieży, z Głogówka, z Krapkowic, która będzie się uczyła w naszych szkołach.
Rozumiem, czyli w oświacie jakby jeszcze znalazły się pieniądze na remonty i inwestycje, nie byłoby źle.
Tak myślę.
No dobrze, a jak wygląda sytuacja finansowa powiatu? W jakim stanie przejmuje pani powiat? Poprzednik mówi, że wyprowadził go z zapaści.
Yy, Proszę o te pytanie za jakiś czas. Bardzo chętnie i szczerze odpowiem, rzetelnie.
No dobrze, dziękuję w takim razie.
Dziękuję.